Mamy sytuację, w której wszystkie warstwy baranka składające się na konieczną grubość zabezpieczenia są wykonane, położone, wysezonowane, rozpuszczalnik odparowany i w tej chwili kolega przygotowuje samochód pod położenie farby akrylowej, specjalnej, czarnej, która ma uszczelnić warstwę baranka. Ze względu na to, że ta farba pójdzie w niektóre miejsca, gdzie nie było baranka i odwrotnie nie, tylko w niektóre miejsca, gdzie baranka nie było, trzeba na nowo skrupulatnie pooklejać to nadwozie. Jak praktyka pokazuje, dokładność popłaca, bo później będziemy mieli mniej roboty przy kolejnych przejściach.